Jakub, nie tak chyba miał wyglądać twój powrót, chciałem powiedzieć sentymentalny do Lublina, prawda? Stąd tutaj się wychowałeś, tu się nauczyłeś grać w koszykówkę, teraz z zespołem Mistrza Polski przyjechaliście do Lublina. Powiedz, co się stało tak na gorąco, bo trudno sobie to wyobrazić. No nikt chyba nie spodziewał się takiego obrotu sprawy.
Pierwsza połowa była dosyć dobra, trzymał się wynik w okolicach remisu, ale od połowy trzeciej kwarty Start kompletnie nas zdominował, a my nie trafiliśmy czystych rzutów spod kosza za 3 punkty osobistych. Kompletnie stanęliśmy.
A co najbardziej was zaskoczyło? Jak gdyby, jakie elementy w grze Startu okazały się tutaj najważniejsze dzisiaj?
Grali bardzo skutecznie, efektownie, publiczność ich niosła do przodu i myślę, że to było głównym ich atutem dzisiaj.
Jak uważasz, powiedz, Jakub, czy zespół Mistrza Polski nawet w trudnych sytuacjach raczej powinien no, grać bardziej zespołowo, prawda? By tworzyć ten kolektyw, tworzyć dobrą chemię. No, tego po raz kolejny zabrakło. Jak myślisz, z czego to wynika?
Nie wiem, wydaje mi się, że mogliśmy czuć trochę zmęczenie po ostatnim meczu z Atenami i to mogło zaważyć o tym.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo Tomkowi za tę rozmowę.